Dziwne jest piękne, wciąż twierdzę tak. Gorsząc dewotów, na urodziny sam sobie dziś dam znak pokoju, kochaniem samotność można wypić do dna. Choć to trudne, więcej nic nie mów,
Z głównym organizatorem koncertu Tomasza Żółtko, pastorem Kościoła Chrystusowego Piotrem Karelem rozmawia Ewa Baran. Panie Piotrze, proszę mi powiedzieć, czy trudno było zorganizować koncert tutaj w Kołobrzegu Tomasza?
Jakoś w tym roku się udało. Pan Żółtko jest kilka razy w Kołobrzegu, był kilka razy w Kołobrzegu w ostatnich latach, ale w tym roku udało się i to właśnie tak pięknej sali RCK. Napisaliśmy podanie do prezydenta miasta i udostępnił nam to wspaniałe miejsce tutaj dla Kołobrzeżan. Myślę, że powiedzmy, że długa zasługa dla niego i podziękowania z naszej strony. Cieszymy się, że ten koncert może się tutaj odbywać.
Czy ten koncert jest jakąś formą ewangelizacji mieszkańców i kuracjuszy, wczasowiczów?
Na pewno, na pewno. Unikamy słowa ewangelizacja, bo ono się źle kojarzy. Tomek jest odlotowym śpiewakiem, zresztą słychać to też i widać, ale na pewno jest głębokim chrześcijaninem, o głębokich zapatrywaniach i myślę, że jego poezja, jego śpiew jest tego wyrazem, tego, co dzieje się w jego sercu. Także na pewno można to też się nazwać koncertem ewangelizacyjnym. Tym bardziej, że przygotowaliśmy dla mieszkańców miasta butelki z wodą, specjalnymi naklejkami. Przygotowaliśmy również Nowe Testamenty i Ewangelię Jana. Rozdajemy je dzisiaj za darmo.
Dlaczego?
Chcielibyśmy, aby Ewangelia mogła dotrzeć do każdego mieszkańca i do każdego wczasowicza w Polsce. Wierzymy, że Polska potrzebuje Chrystusa i poznania Ewangelii. To jest chyba najważniejsze.
I ludzie potrzebują w coś wierzyć, tak?
Na pewno ludzie potrzebują słyszeć, jakkolwiek nazywam się chrześcijańskim krajem, znajomość Pisma Świętego w naszym kraju jest, delikatnie mówiąc, no nie na najwyższym poziomie. Dlatego też zachęcamy ludzi do czytania Bożego Słowa.
Pana przekaz jest bardzo jasny, czytelny i taki od serca. Za to bardzo panu dziękuję.
Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.
Dziękuję.
Choć to trudne, miłość prawdziwą daje tylko Bóg. I zrozumienie, wszędzie Go szukam, dla Niego chcę żyć. Wbrew potępieniom tęsknię za ciszą
Rozmawiamy z osobami, które postanowiły pomóc Piotrowi Karelowi w organizacji koncertu oraz tutaj uduchawianiu naszych mieszkańców. Dlaczego postanowiliście pomóc i włączyć się w ten koncert i organizację? Tutaj rozdajecie Pisma Święte. Dlaczego to robicie?
Jest to nasza służba. Będąc ludźmi odnowionymi, powinniśmy nieść Ewangelię światu i powinniśmy w zasadzie dołączać się do tego dzieła pańskiego.
Ale widzę tutaj małe dzieci, również jakby aktywnie uczestniczą w tym. Czy jest taka konieczność?
Nie, nie ma takiej konieczności. Koniecznością jest jedynie to, co mówi Biblia. Biblia mówi o tym, że powinniśmy iść w świat i głosić Ewangelię i będąc ludźmi, którzy uwierzyli Jezusowi, staramy się to robić.
Piotr Karel jest taką osobą bardzo pozytywną, tak? On tak nastraja pozytywnie i pomaga wam uwierzyć?
Uwierzyć może nie, myślę, że uwierzyć nie, ale jest naszym takim duszpasterzem, który nas w zasadzie prowadzi, kieruje nami, pokazuje nam po prostu. Wiele, wiele jest takich rzeczy, momentów, kiedy czytamy Biblię, on nam wykłada ją po prostu, bo nie wszystko rozumiemy, co jest tam napisane. Wiele jest fragmentów ciężkich w Biblii, których zwykli ludzie tacy jak ja nie rozumieją.
Koncert Tomasza Żółtko, czy to dobry pomysł na sezon?
Myślę, że tak. Każda forma ewangelizacji jest dobrym takim punktem zaczepienia, gdzie można głosić Ewangelię, gdzie można rozpowszechniać to, co chcemy, Jezusa.
Czy znałeś wcześniej tego pieśniarza?
Tak, moja żona w zasadzie go słucha, a czy przykładałem tak jakoś specjalną... Szczególnie go nie słuchałem, ale jestem pod wrażeniem tego, co on robi. Niektóre pieśni on ma, które znałem już bardzo dawno. Dopiero teraz się dowiedziałem, że to są jego pieśni tak naprawdę.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
W śliskich kształtach mchów i mgieł ożywia się mój lęk. Chcę mu uciec, ale on szybszy jest. Gdzieś w oddali słychać zgiełk gigantów walki wręcz. Na zbyt kruchym czuję się i widzę też. To znowu ja, Don Kichot własnej duszy, Joanna d'Arc z idei stos. O Chryste mój, czyń mnie wciąż bardziej wolnym, chcę śmielszym być nad własny grzech. Sprzeczność doznań myśli słów, zbyt mroczne monstra, muszę nisko zginać kark, choć tak mi wstyd. Znajomy lęk ma rozmiar mój, jakby krój na miarę. W tłumie zgubiony chłopczyk łka i ssie swój kciuk. To znowu ja, wbrew własnej woli błazen, poznany ktoś i Obcy tak, o Chryste mój, czyń mnie wciąż bardziej wolnym, chcę śmielszym być nad własny grzech. Niczym dzwonnik z Notre Dame, oszpeconą kryje twarz, a kochanie spętla się z rozpaczą wraz. Niczym nurek gdzieś w Loch Ness, dziwne cienie wabią mnie, w gardle strach, lecz woda dusi krzyk. Znajomy lęk ma rozmiar mój, jakby krój na miarę. W tłumie zgubiony chłopczyk łka i ssie swój kciuk. Czyń mnie wolnym, Chryste mój, bądź opiekunem. Chcę bardziej zwinnym, śmiałym być nad własny grzech. Znajomy lęk ma rozmiar mój, jakby krój na miarę. W tłumie zgubiony chłopczyk łka i ssie swój kciuk. Czyń mnie wolnym, Chryste mój, bądź opiekunem. Chcę bardziej zwinnym, śmiałym być nad własny grzech.